No cześć. O Jezus. No co tam, co tam, Rosalia?
Poddajesz się w tym momencie.
Wyłaź z auta.
Wyłazisz z auta.
Rosalia, zdaję sobie sprawę, że wiem, kim jest jedna, po, jedna uczestniczka porwania. Zdaję sobie sprawę, jak, jakie konsekwencje będą.
Nie będą.
Oni widzą to, nie? Czy nie? Co tu się dzieje?
Stań gdzieś, trzeba mu telefon zabrać.
Thanks. I'm glad you came along.